Poproszę panią Kasię Bandyk, dyrektora Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego. Chciała Państwu coś przekazać. Myślę, że taką miłą informację.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, w ubiegłym tygodniu w Oleśnicy odbyła się konferencja zorganizowana przez Szkolny Związek Sportowy Dolny Śląsk we Wrocławiu, której tematem była oświata, samorząd i sport szkolny. I na tej konferencji powiat kamiennogórski został wyróżniony i nagrodzony jako najbardziej usportowiony powiat województwa dolnośląskiego w sporcie szkolnym w roku szkolnym dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym. Dlatego dzisiaj, korzystając z, z okazji, chciałam wręczyć na ręce pani starosty list gratulacyjny oraz tą statuetkę, którą zobowiązałam się przekazać. Pozwolę sobie również przeczytać list, który otrzymałam, aby przekazać pani staroście. Szanowna Pani Ewa Kocemba, starosta kamiennogórski. Składam serdeczne gratulacje z okazji zdobycia przez powiat kamiennogórski tytułu najbardziej usportowionego powiatu we współzawodnictwie powiatu województwa dolnośląskiego w ramach Dolnośląskich Igrzysk Młodzieży Szkolnej, Dolnośląskiej Gimnazjady i Licealiady Młodzieży rozgrywanych w roku szkolnym dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym. Dziękujemy za pomoc samorządu w działaniach Międzyszkolnego Ośrodka Sportu, który realizuje w powiecie zadania Szkolnego Związku Sportowego, a zwłaszcza pomoc finansową i merytoryczną w organizacji zawodów sportowych dla uczniów szkół powiatu kamiennogórskiego. Mamy nadzieję na dalszą współpracę oraz na wspieranie działań Szkolnego Związku Sportowego służących rozwojowi talentów sportowych młodych Dolnoślązaków oraz poprawienie ich zdrowia. Z poważaniem przewodnicząca Szkolnego Związku Sportowego Dolny Śląsk, Dolnośląski Kurator Oświaty, pani Beata Pawłowicz.
Dziękuję pani dyrektor.
Ja tylko na chwileczkę chciałam podziękować, ale ta statuetka to między innymi zasługa pani dyrektor.
Proszę.
Dziękuję serdecznie. Wydaje mi się, że mogę podziękować również w waszym imieniu pani dyrektor za osiągnięcia, bo ona to spina w całym powiecie.